Hej, siemanko, vronek. Ehm, czas na kolejną arenkę. No i jak sami widzicie, do wyboru Donger, Garrosh albo Thrall. A, Garroshem nie lubię grać, ale Thrallem mi nie idzie, więc zostaje Donger. Trzeba, trzeba trochę hajsu zarobić, bo widzicie, tu troszeczkę ciutkę bieda. E, no i zaczynamy. Mistrz miecznictwa, tajemny golem, prastary obserwator, tajemny golem. Zapraszam. Następnie u, obrońca Argusa do zestawu. E, za nim jeden Yeti. Okej. Potem, potem, dobra, ognisty ogar, niech będzie, taka petarda trochę. Tygrys z cierniodławów. Pomsta. Lubię pomstę, to jest fajny sekret. E, potem, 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 dobra, ta z Dingo. Tych czwórek mi się tu niebezpiecznie dużo robi. Wichrogniewna harpia jedna. Dołożę do niej... A, strzelec z żelaznej kuźni, niech będzie. Następnie rozjemca Aldorów, zatrzymany jak najbardziej. O, i za dwa mamy protektor Argentu. Dobrze, potem dołożę jeszcze jednego szalejącego Worgena. Dołożę srebrytowego czempiona. I jeden dar mądrości. Dziwnie to wygląda, dziwnie, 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 dziwnie. I powierniczkę tajemnic. Niech będzie. Jest i konsekracja, dobrze. Konsekracja, ważna rzecz. Potem, potem, potem... Tauren Wojownik, niech będzie. Same trzyma nowe karty, cholera. Okej. Strażnik Królów, to jest irytująca karteczka dla przeciwnika. Jeszcze jedna pomsta. Kuźwa, jaka krzywa many. Jest równość. Świetnie, to się też nada. Eee, Władca Nerubarów. P, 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 nie, elfę łuczniczkę sobie wsadzę jeszcze jedną. No i w takim razie jeszcze jeden szalejący worgen. Następnie yy, Mściwy Kowal. Jedna sztuka. Szlachetne poświęcenie. I jeszcze jedna konsekracja. Kuźwa, jak to wygląda w ogóle. Yy, Tycia przywoływaczka. Chociaż teraz to już chyba nie powinienem się kompletnie przejmować krzywą many, nie? Arcymag do zestawu, dwie karty, trzy karty mi zostały. E, Święty Gniew, jedna sztuka, co to za gówno jest? Wichrogniewna harpia, no i na sam koniec e, nauczycielka purpurowych, ale bieda. Naprawdę, takiej biedy to dawno nie było. I wydaje mi się, że tym, no... Dupy nie urwa, ale to i tak wciąż dużo powiedziane. Myślę, że raczej będzie straszna tragedia. No ale dobrze, no zobaczymy już jutro. Będzie pierwsza część, pierwszy odcineczek, także będziecie mogli się sami przekonać, także serdecznie zapraszam. No oczywiście jeszcze dziś Darksiders. No a tak to, to wiadomo, lajkujmy Facebooka, subskrybujemy kanał. No i już jutro kolejna porcja filmów. Trzymajcie się, strzałeczka, hej!